Od 2 lat ważyły się losy budowy spalarni niebezpiecznych odpadów. Mieszkańcy są przeciwko tej inwestycji. Wójt również od początku był sceptyczny, ale jak tłumaczy, musiał działać zgodnie z prawem. Nie mógł się kierować emocjami. Protesty mieszkańców jak najbardziej rozumie.
Tak, dzisiaj podjąłem decyzję środowiskową negatywną, która jest jakby dla mnie efektem dwuletniej pracy. Tak? Otóż pierwsze informacje na temat inwestycji pojawiły się 5 czerwca 2014 roku. Na tablicach ogłoszeń w miejscowościach pojawiły się ogłoszenia, w których to poprzednik mu informował o tym, że korporacja Plasma Power przystępuje do realizacji zadania, czyli przystępuje do sporządzenia raportu oddziaływania na środowisko.
Henryk Babuśka przyznaje, że w raporcie środowiskowym kwestia uwarunkowań społecznych została potraktowana lakonicznie. Tłumaczy, że wówczas jeszcze nie był gospodarzem gminy, a gdy pojawiły się protesty, był wójtem raptem 2 miesiące.
Główną przyczyną, dla której decyzja jest negatywna, oprócz tych rzeczy, które wymieniłem, było to, co się wydarzyło w Tees Valley. Tak? Nie ukrywam, instalacja referencyjna przedstawiana przez korporację, czyli Tees Valley, która miała pokazać sposób przetwarzania odpadów, zastosowanie technologii plazmowej do przetwarzania odpadów nie tylko przemysłowych, niebezpiecznych, ale też komunalnych, bo to miało decydować o tym, że ta instalacja mogłaby powstać na terenie mojej gminy.
W jednej z angielskich miejscowości miała powstać pierwsza tego typu spalarnia w Europie. To właśnie na niej wzorowała się korporacja zainteresowana budową zakładu w Nowej Wsi Legnickiej. Okazało się jednak, że ze względu na błędy technologiczne inwestor zrezygnował z brytyjskiego przedsięwzięcia. Teraz przeciwnicy wójta oskarżą go o tchórzostwo.
Pewnie tak, ja nie mam na to wpływu, co powiedzą niektórzy z moich mieszkańców. Natomiast ja też powiedziałem i to podkreślałem zawsze w każdym wywiadzie, że nie zrobię niczego, co będzie niebezpieczne.
Wójt nie boi się referendum w sprawie jego odwołania. Uważa, że ta inicjatywa ma charakter polityczny. Podtrzymuje swoje stanowisko, że jeśli społeczeństwo postanowi go pozbawić mandatu, przyjmie to z pokorą.